Cześć, zapraszam Was na marketingowe podsumowanie miesiąca, tym razem w stylu home office. Wiemy, jak jest, zostajemy w domu, ale ja obiecuję zero informacji wirusowych, tylko samą treść marketingową. W jednej pigułce dostaniecie to, co najciekawszego się zmieniło w zakresie reklamy na Facebooku, Instagramie, Pinterestie, Twitterze. Będzie coś o Lasso, będzie oczywiście także i o TikToku. Zatem jeżeli jesteś zainteresowany, zapraszam do oglądania. Ja nazywam się Grzegorz Zajączkowski. Jedziemy. Zatem zaczynamy. Pierwszą rzeczą, jaką zauważyłem, to u części z Was, a zauważyłem to także u siebie w rodzinie, część osób już dostała opcję nowego Facebooka, nowego wyglądu i testowania nowej wersji Facebooka na desktopie. Wygląda oczywiście ona bardziej lżej, bardziej mobilnie. Jest to opcja, przed którą pewnie nie będziemy mieli opcji wyboru, natomiast w chwili obecnej możemy zdecydować, czy chcemy oglądać jeszcze w nowej wersji, czy w starej, no ale pewnie będziemy musieli się z tym pogodzić, że tak będzie wyglądał nasz Facebook na desktopie. Instagram nie przestaje testować różnych nowych rozwiązań. Tym razem testuje rozwiązanie, którym jest umieszczanie QR kodów w swoich stories. Bardzo fajną opcję wprowadził teraz Twitter, czyli możliwość zapraszania w bardzo prosty sposób różnych gości do transmisji na żywo właśnie na Twitterze. Jest to o tyle fajna opcja, a raczej konkurencja tym razem dla Facebooka, który zrezygnował z tej opcji. Z końcem tak naprawdę 2019 roku usunął tą opcję zapraszania osób do live'ów na fejsie. Można to zrobić w prosty sposób, robiąc streama. Jak to zrobić, już pokazałem na swoim kanale na YouTube, więc jeżeli chcecie z tego skorzystać, zapraszam tam. Natomiast jeżeli nadajecie na Twitterze, chcecie trafić do trochę innej grupy społecznej, no to ten czas można fajnie wykorzystać i zaprosić maksymalnie 3 osoby chociażby do streamu na Twitterze, więc polecam spróbować. Ekipa od Instagrama zastanawia się, co jeszcze można skopiować z innych programów społecznościowych. Tym razem Instagram, zarówno jak i WhatsApp testuje opcję znikających wiadomości, czyli możemy ustawić sobie informację taką, którą wyślemy do kogoś w Direct Messages i ona zniknie po godzinie, po dniu czy też po tygodniu. Jedną z rzeczy, którą testuje Facebook z okazji prawdopodobnie walki z koronawirusem, jest opcja taka, w której to nie będziemy mogli wysłać więcej niż 5 osobom, udostępnić wiadomości, przekazać jej. Z jednej strony bardzo fajna sprawa, zwłaszcza dla tych, którzy dostają dużo łańcuszków przeróżnych, to być może nam się trochę uspokoi na Messengerze. Na pewno jest to test i warto patrzeć, w którym kierunku to będzie rozwijane.
Inną opcją, którą testuje Instagram, jest opcja Active, którą będziemy widzieli na naszym Direct Messages, czyli będziemy widzieli osoby, które są w tym momencie aktywne na Instagramie, do których będziemy mogli się skontaktować. LinkedIn poszerza swoją opcję reklamową. Teraz uruchomił nowy format reklamowy, który pozwoli markom jeszcze bardziej zbliżyć się, jeszcze bardziej nawiązać kontakt ze swoimi odbiorcami. Więc jeżeli działacie na LinkedInie, warto zobaczyć, czy ta opcja została już Wam udostępniona. Jest to o tyle fajne, że skrócicie ten dystans i jeżeli będziecie chcieli pozyskać więcej klientów, będzie Wam łatwiej namówić ich do tego, żeby rozpoczęli taką konwersację właśnie na LinkedInie. Jedną z nowych opcji, którą wprowadził Instagram z okazji Zostań w domu, opcji, która ma nas zacieśnić nasze więzi między znajomymi, jest opcja taka, w której będziemy mogli za pomocą wideo czatu za jednym zamachem przeglądać różne treści na Instagramie i je komentować. Więc jest to o tyle fajne, że z punktu widzenia personalnego zbliża ludzi, ale też powoduje, że dłużej jesteśmy razem na Instagramie, a to powoduje, że my jako reklamodawcy mamy znowuż jeszcze większą grupę odbiorców, do których możemy targetować swoją reklamę. Facebook testuje nową opcję reklamy, która jeszcze ma bardziej zacieśnić współpracę między użytkownikami Facebooka, a właśnie użytkownikami różnych programów lojalnościowych danych marek, czyli będziemy puszczali kampanię reklamową, którą bezpośrednio będzie można przejść na program lojalnościowy danej marki i oglądać już na Facebooku to, ile punktów zbieramy i w jaki sposób te punkty będziemy mogli później wymieniać sobie na zakupy. No to oczywiście bardzo fajna opcja dla wszystkich marek tych z wysokiej półki, które takie programy posiadają, no ale na pewno warto patrzeć i obserwować, jak to może wpłynąć na nasz rynek reklamowy. Pinterest także bardzo mocno otwiera się na sprzedaż przez internet i sprzedaż za pomocą właśnie Pinteresta, więc otworzył taki program, w którym będzie można zweryfikować swoją firmę i zweryfikować swoją działalność. Oczywiście na razie to działa pewnie dla tylko dużych marek, ale po takim zweryfikowaniu i dostaniemy specjalną oznakę, że jesteśmy zweryfikowanym sklepem przez Pinteresta, dzięki temu będziemy mieli dostęp zarówno do lepszych statystyk, do możliwości budowania katalogów produktowych oraz do dynamicznego remarketingu, czyli coś, co tak naprawdę każdy e-commerce uwielbia. Tiktok testuje wprowadzenie linków zewnętrznych do swoich filmów na wideo. To już było wcześniej pokazywane i była możliwość wrzucenia linków z Wikipedii. Teraz pojawiły się linki z TripAdvisora oraz z innych opcji. Czekam, aż ta opcja będzie dostępna dla wszystkich. Będzie mógł każdy z nas, kto jest oczywiście na TikToku, wrzucić swoje linki zewnętrzne, bo z pewnością, jeżeli obserwujecie rozwój TikToka, to zobaczycie, że tej opcji najbardziej właśnie w tej społecznościówce brakuje na chwilę obecną.
Jeżeli kojarzycie aplikację Lasso, to jest ta aplikacja, którą stworzył Facebook. Jest to kolejny twór, który ma odebrać troszeczkę ruchu od właśnie TikToka. Natomiast tym razem Lasso testuje i zachęca Facebook właśnie do korzystania z tej aplikacji po to, żeby tworzyć właśnie krótkie, śmieszne wideo, które by pokazywały naszą kreatywność oraz dorzucały efekty takie jak lenses, etc. To wszystko po to, żebyśmy mieli my tak naprawdę jako marketingowcy dodatkowe narzędzie do emitowania kampanii reklamowych w postaci wideo. No a Facebook oczywiście chce jak zwykle odciągnąć ludzi od innych aplikacji i przyciągnąć ich wyłącznie do swoich produktów. Facebook dalej pracuje, wprowadza nowe rzeczy odnośnie nadawania na żywo właśnie za pomocą Facebooka, choć tej opcji zapraszania znajomych mi najbardziej brakuje, o którym już wcześniej mówiłem, ale pojawiają się nowe opcje takie, które pozwolą nam troszeczkę łatwiej ewentualnie moderować całą dyskusję. To są takie opcje, które mogą nam pozwolić troszeczkę opanować falę hejtu podczas takiej transmisji na żywo, gdybyśmy mieli takie obawy, że ona się pojawi. Czyli, że na przykład komentarze będą się pojawiały dopiero po 10 sekundach, czyli da nam to możliwość pewnie zmoderowania tych komentarzy, to znaczy, że możemy być tylko i wyłącznie komentowani przez osoby, które przez konta, które są przynajmniej na Facebooku od 2 tygodni, czyli już mamy pewną taką jakby klamrę, która nie pozwoli komentować tym osobom, które widzą transmisję, szybko założyły inne konto lewe po to, żeby nam nawrzucać. Więc bardzo fajna opcja, ja kibicuję, żeby to było faktycznie wdrożone dla wszystkich. Dziękuję, że wytrwałeś do końca. Mam nadzieję, że Ci się spodobała ta wersja Home Office, Homemade Video w ramach podsumowania miesiąca. Jeżeli tak, to zostaw lajka, zostaw suba, udostępnij, zostaw komentarz. Wiecie, jak to działa, to zawsze napędza wszelkie materiały wideo. Mam nadzieję, że w przyszłym miesiącu uda nam się spotkać już w studiu, nagrać to znacznie lepiej i w lepszej jakości. Do zobaczenia, trzymajcie się zdrowo i zostańcie w domu. Cześć.